To z psem ktoś jeździł.
Cześć, dziś w naszym odcinku zajmiemy się naprawą zawieszonego pływaka w Volkswagenie Lupo. Tak, w Volkswagenie Lupo pompa paliwa znajduje się pod tylnymi, pod tylną kanapą na środku. Ona tutaj jest przykręcona na trzech, na trzech śrubach. Odkręcamy i pojawia nam się cała pompa. Dobra, tak to u nas wygląda. Żeby się dostać do wewnątrz, trzeba odkręcić tą całą nakrętkę tutaj, odpiąć wtyczkę i to tyle. Yy, dobra, jeszcze ściągamy tutaj te przewody. Dwa. Yy, z jednego będzie nam się troszeczkę lało paliwo, dlatego warto sobie podłożyć jakąś szmatę. Dobra, mamy tutaj odczepione te dwa przewody. Tutaj jest taki dziubek, którego trzeba po prostu wcisnąć i pociągnąć ten przewód do góry. Teraz odkręcamy tą du- dużą nakrętkę całą, to rękami powinno iść, a jak nie, no to trzeba będzie, o, już jest coś, trzeba będzie tutaj wspomóc się czymś innym, ale zaraz zobaczymy, jak to pójdzie. Dobra, odkręcone mamy nakrętkę. No i teraz delikatnie wyciągamy cały ten kosz z pompą i z pływakiem do góry, tylko delikatnie, żeby niczego tam nie uszkodzić. Dobra, mamy całość wyciągniętą. Yy, przyczyną tego, że pływak się zawiesza, może być to, że poprzedni właściciel albo my sami nie tankowaliśmy auta prawie wcale do pełna yy, i w tym górnym położeniu tego pływaka, no tutaj się przycina. Żeby sprawdzić sobie działanie tego pływaka, poprawność działania, można sobie to tak podpiąć. Yy, pompa jest na zewnątrz, cały kosz, pływak. Podpinamy sobie to, tylko pamiętać, żeby przed podpięciem yy, pompy yy, wcisnąć, znaczy przekręcić sobie zapłon, żeby nie poleciało nam z przewodów yy, paliwo. No i u nas działa już to poprawnie wszystko. Tutaj jeszcze przy montażu trzeba uważać na to, żeby ją poprawnie złożyć. Tutaj mamy strzałeczkę i na koszu też mamy strzałeczkę, jak to powinno wejść. No i składamy w odwrotnej kolejności i wsadzamy tą pompę.